Żeby się zatrzymali.
Kiedy?
Jak ja przechodzę przez pasy.
Dzwonek po wakacjach i większy ruch wokół szkół. Dzieci wracają do klas, a kierowcy muszą pamiętać, bezpieczeństwo najmłodszych to podstawa.
Widzę, że starają się dosyć zwalniać tu przy, tych, przy, przy tej szkole. Natomiast są niektóre wariaty, które no nie patrzą, że dzieci, a zwłaszcza, że z tych barierek dzieci nie widać, jak oni przychodzą, nie? Bo oni są naprawdę niektórzy bardzo malutcy.
Przy szkołach od rana zobaczyć można było patrole policji i Straży Miejskiej. To za sprawą akcji Bezpieczna droga do szkoły.
Bądźmy czujni, dostosujmy prędkość do y, warunków i oczywiście jeżeli zobaczymy znak y, ostrzegawczy, ostrzegawczy, agatka, to pamiętajmy, że to jest znak dla kierowców, którzy powinni zachować szczególną ostrożność, bo w tym miejscu może pojawić się dzieciak.
Policja przypomina, że za bezpieczną drogę do szkoły odpowiadają także rodzice. Warto przejść taką trasę ze swoimi pociechami. Mimo nadal letniej aury należy pamiętać, że z każdym dniem coraz wcześniej zapada zmrok. Warto mieć przy sobie odblaskowe elementy. Wiesz, po co są takie odblaski?
Po to, żeby być widocznym w ciemności. Ja już taką opaskę nosiłem i...
Przyda się dzieciom?
Tak, bardzo.
Jednak zagrożenie może czyhać także na chodniku.
Wolno jeździć ze słuchawkami na uszach i słuchać głośno muzyki na rowerze?
Nie.
Dzieci nieproste, jednak wielu rowerzystów ma dalej z tym problem. Podobnie jak kierujący hulajnogami. To prawdziwa zmora wśród niechronionych uczestników ruchu.
Z hulajnogami jest chyba największy problem i te hulajnogi też porzucone na środku drogi, na środku chodnika, to też stwarza jakieś niebezpieczeństwo i dla pieszych, i dla e, uczestników e, dróg. Dla mnie to jest priorytetowe.
Były też tutaj dowody na to, że rodzice wręcz no, poruszali się z dziećmi na jednej hulajnodze, co ewidentnie powiedzmy tutaj i zagrożenie dla rodzica, ale najważniejsze dla nas to bezpieczeństwo dzieci.
Jak podaje polska policja, w ramach programu Bezpieczna droga do szkoły na terenie województwa skontrolowano ponad sześćset miejsc w rejonach szkół i przedszkoli. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.